Cześć, tu DoktorTronik. Dzisiaj mam nadzieję ostatni dzień zmagania się z paleniem rezystorów 47 ohmów. Tutaj w tym stanowisku pomiarowym. Ono zostało trochę zmodyfikowane, jak widzicie, bo pamiętacie z ostatniego filmu, tam były bardzo duże prądy właśnie przy paleniu tego rezystora 47-ohmowego, który jeszcze nie jest zlutowany. Postanowiłem, że zostawię tutaj 470 mOhmów, ale dorzuciłem do tego taki dzielnik 1 do tam 5 z kawałkiem, tak aby, czy tam trochę mniej niż 5 z kawałkiem, poniżej 5, tak żeby 470 mOhmów i ten dzielnik napięcia łącznie tworzył podział tego napięcia na tym rezystorze przez 10. Jak to będzie dzielić się przez 10, to mogę po prostu w oscyloskopie włączyć sondę razy 10. Poprzednio, gdzie miałem tylko ten rezystor prawie 470 milionów, prawie 500 milionów, czyli jakby na każdy 1 amper miałem pół wolta, to oscyloskop pracował z sondą razy 2, co pozwalało mi na bezpośredni odczyt prądu poprzez odczyt po prostu napięcia, bo co do wartości wskazywanej przez przyrząd, przez oscyloskop to było takie samo. Teraz mam jeszcze dodatkowy dzielnik tego prądu, czyli jeżeli tu będzie nam płynął prąd zwarcia z tej końcówki, on sobie, ja to oczywiście to i to zlutuję, na razie tu mam miernik, zaraz powiem dlaczego. Więc jak ten prąd płynie tu, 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 wpływa nam do tego rezystora 3-watowego bodajże, 470 mOhmów, on tu odkłada spadek napięcia, strzałka jest w tą stronę, tu jest masa i to napięcie zostaje podzielone przez ten zespół rezystorów, a odczep do oscyloskopu jest wzięty z tego 100-ohmowego rezystora, więc tutaj napięcie będzie 10 razy mniejsze niż napięcie tutaj. Aha, i po co teraz ten klips, ten krokodylek z miernika? Sobie sprawdzimy, jak wygląda odczyt prądu na oscyloskopie i na mierniku. Ok, więc ja teraz włączę. Tu mamy wartość RMS prądu. Nie widać całego oscyloskopu, ale to nie jest istotne. Włączymy sobie 30 mA, to tego w zasadzie nie widać. Damy trochę więcej prądu. Damy z 200 równo, 200 mA. O, widzicie? I tu mam wtedy 200 mA, nawet przy 5 V na działkę podniesiemy trochę to wzmocnienie. O, 214, żeby być precyzyjnym, czyli jest jakiś tam offset niewielki. Znaczy ten dzielnik nie jest super precyzyjnie dobrany. Sprawdźmy jeszcze przy większych prądach. Na przykład przy 1 amperze. 1 amper. 1,08, ok. Może zwiększymy wzmocnienie, żebyśmy to mieli trochę precyzyjnie. 1,03, 2 ampery. Ups, przypadkowo na 5 skręciłem, 2 ampery. Ten rezystor pewnie jest już... Tak, ten 470 mOhmów się robi gorący, więc to wystarczy. No ale w każdym razie mamy dowód na to, że 2 ampery to 2 ampery, czyli mierzymy prawidłowo prąd, który będzie płynął przez ten rezystor, który będziemy palić. Dobra, daję pauzę na filmie i podłączam rezystory.
Ok, słuchajcie, oscyloskop już jest przygotowany w trybie normal. Wyzwolenie normal, 2 milisekundy na działkę. Czyli jak tu mamy 2 milisekundy, tu gdzie jest ten dziubek, nie widać tego, dobra, to tu będziemy mieli jeszcze 8 działek, czyli 16 milisekund. Zobaczymy, czy ten rezystor ma się szansę w 16 milisekund spalić. Będziemy oczywiście uruchamiać to za pomocą przekaźnika, tego co zawsze, bo stanowisko nie uległo zmianie. A i kamera nam się buja. Słuchajcie, dobra, nie ma na co czekać. Główne źródło jest już załączone. Ładujemy kondensator. Tu się coś po prądzie wyzwala na oscyloskopie. Ok. Jakiś udar? Dobra. Uwaga, 3, 2, 1. Nieźle hukło. <laughs> Nieźle hukło. Rezystora nie ma. Z drugiej strony się wypalił. Rozładujemy. Na oscyloskopie znowu zapomniałem jednak. Znowu zapomniałeś, kurde. Mam znowu 2 V na działkę, czyli 2 ampery. Tu trzeba by ustawić to oczywiście tak gdzieś na poziomie 20 V, bo teraz możemy zejść spokojnie na 100 amperów nawet na działkę, ale nie sądzę, żebyśmy tu mieli takie prądy. Prędzej mi się przekaźnik zgrzeje. A więc ustawimy <laughs> sobie 10 amperów jako próg wyzwolenia. Ja to zgram jako taki pierwszy nasz pomiar. Jak widzicie, tutaj napięcie sięgnęło, a to zresztą zaraz będzie na zrzucie, sięgnęło tych 320 paru, prądu <laughs> jest w cholerę, widać, że nawet frontend prawdopodobnie się nasycił i tu tak odpowiedział takim wyjściem z nasycenia w formie takiej już właśnie odpowiedzi oscylacyjnej. Napięcie też niby tutaj było ujemne, czyli jakby się prąd cofał, ale nie sądzę, żeby to miało tutaj w ogóle miejsce. No dobra, w każdym razie na pewno mamy złe wzmocnienie. Teraz będziemy mieli tak, 20 V na działkę, czyli tak 20, 40, 60, 80, 100, 120. Myślę, że 120 <laughs> amperów nie przekroczymy, ale kto wie. Dobra, słuchajcie, rozłączam, rozładowuję jeszcze raz przekaźnik, kondensator zbiorczy. Rezystory 47 ohmów mi się skończą. Rozlutowujemy. Rozlutowujemy. Huknął niesamowicie. Jakiś slow-mo by się przydało. Pewnie cała klatka filmu w momencie, kiedy on strzela, to po prostu jest prześwietlona. Ile mam jeszcze rezystorów? 47 ohmów. 4 sztuki. 4 sztuki, a potem mam jakieś węglowe, ale tych bym nie chciał palić. W sensie możemy, czemu nie? Ale ja bym chciał mieć jakiś zapas jednak tych komponentów, chociaż muszę sobie rezystorów nakupować przewlekanych, bo mam ich po prostu mało.
Dobra, lutujemy. Coś. Oj, przypalam sobie sondę. Krokodylek. Dobra, słuchajcie, jest gotowe. Jest gotowe. Teraz tak. Sonda. Jest sonda. Przekaźnik wyłączony, główne źródło załączone. Ładujemy. W sensie ładujemy kondensator główny. Jest naładowany, ten zbiorczy. Jak ja tego nie lubię. I teraz strzelamy. 3, 2, 1. <laughs> Dobra, już wiem dwie rzeczy. Na pewno podstawa czasu jest za długa. Sejfujemy. Na pewno podstawa czasu jest za długa, ponieważ to trwa poniżej jednej, no gdzieś poniżej 2 milisekund, o, w ten sposób. To sobie wyśrodkujemy. Nie wiem, czy wy widzicie oscyloskop dobrze. Nie widzicie. Dobra. I tak będzie zrzut. To sobie gdzie mi to uciekło? Jest. Dobra, to tu zrobimy sobie tak. 200 mikrosekund na działkę, czyli dziesięciokrotnie to wydłużymy i wtedy możemy z tym spokojnie iść tu na ten fragment. Widzicie? Po prostu za jasno. Dobra, no trudno. Chociaż może jak zgaszę tą lampę, to kamera... Nie. Co ja chciałem? <laughs> Aha, no i dlatego się śmieję, bo mamy tak 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140 amperów prądu w tym obwodzie, stąd też ten trzask i huk. Jedziemy na większy prąd. No teoretycznie powinniśmy tu przekroczyć 325 V podzielone przez ESR kondensatora i wszystkich przewodów, rezystancja wszystkich przewodów i coś jeszcze? Nie, no chyba tyle. Aha, i te 470 milionów. No to jakbym miał powiedzmy założyć, że to będzie, nie wiem, w okolicach 600 milionów, in total 325 przez 0,6, tak strzelam, to będzie 540 amperów. No to jak mam teraz 50 amperów na działkę, to jest 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350. Jak to nie da rady, to ja nie wiem. No to ja nie wiem. Znaczy no nie wiem. Ten łuk, który się zapala w wyniku spalenia tego rezystora, jest po prostu bardzo niskoomowy, znaczy niskoomowy, no bo taka jest cecha łuku elektrycznego. I żadna tutaj rezystancja 47 ohmów już nie ogranicza prądu. Więc odkręcamy. Całkowicie uszkodzony, spalony. Dobra, zostały mi 3 rezystory. Mam nadzieję, że teraz się uda. Mógłbym od razu dać na 100 amperów na działkę, ale nie chcę, bo jeżeli to się okaże, że to dosłownie lekko nam podbije się ponad połowę, to stracimy połowę na rozdzielczości, a nie chciałbym tego. Chcę mieć jakby to zbocze wypełnione w całym ekranie. Możemy jeszcze masę przesunąć ewentualnie tego oscyloskopu w dół. W sensie ten, nie masę jakąkolwiek tutaj przewodzoną, tylko ten kursor, chociaż dobra, zostawmy to tam, gdzie jest masa napięcia.
Czy tam na minus 150, czyli w ogóle do zera to mamy minus 100, to mamy 150 amperów tutaj. Więc tu mamy 350 amperów na całość. Gdzie jest ten rezystor? Tu jest ten rezystor, dobra. Lutujemy się. Jest przylutowany, nie widzicie? Tutaj jest. Tutaj patrzcie, patrzcie. A złapana sonda. Teraz tak, przekaźnik jeszcze raz tylko sobie cykniemy. Tu jest tryb auto. Normal znaczy się, wyzwolimy się. Ja podnoszę teraz poziom, nie wiem, do 50 amperów. Chociaż nie, bo to nam zniknie ta górka. To lekko to przesuniemy tu. O. Wybaczcie, że tego wam nie pokazuję. 50 amperów wyzwolenie. I co teraz? I teraz tak. Ładujemy. SK w ogóle wybiła, słyszeliście pewnie. Udarów za dużo. Dobra. No to co? <laughs> Tu jest normal, na pewno jest. 3, 2, 1. Jest. <laughs> Udało się. Słuchajcie. Udało się. Bezpieczeństwo, czyli tak rozładujemy sobie. Mamy to. Jak to się mówi chyba? Mamy to. Prądu. Dobra, kursory. A najlepiej kursorami sobie to zmierzymy. Kanał drugi. Prądu już Wam odczytuję. <laughs> 272 ampery. No a napięcia oczywiście 50, 100, 150, 200, 250, 325, czyli napięcie jest w porządku. Słuchajcie, tu, ten początek. Tu jest po prostu sama rezystancja. No na bank, no jestem dość mocno pewien, nie chcę teraz tego powiększyć, ale chyba już zapisałem. Zapiszmy jeszcze raz, może z tym kursorem tutaj. Pyk. Zapisuj. A zmierzmy sobie, czy tutaj jest 325 przez tam 47 ohmów. Tu mamy 6 amperów. No tu dokładność oczywiście właśnie jest paskudna. Widzicie, nie chcę tego powiększyć, ale mi chodzi tylko o skrubną estymatę. 325 przez 47 ohmów to jest 7 amperów. No dobra, jasne, to jest to. To jest prawo ohma, a potem, znaczy prawo ohma, tutaj jest 47 ohmów. Ten rezystor jeszcze żyje, on żyje przez 300 mikrosekund. A jaka się wydziela w nim chwilowa albo szczytowa moc strat, to znaczy tutaj, gdzie mamy 6 amperów, to jest 6 w kwadracie, czy tam 7, czyli to, co policzyłem w kwadracie razy 47, to my w nim tutaj wydzielamy <laughs> 2 kW, no to się rzecz on długo nie pożyje. No a potem, gdzie mamy taki szybki spadek napięcia na tym kondensatorze, czyli gdzie prądu mamy w cholerę, no tak byśmy sobie przyjęli ten punkt szczytowy, jeszcze raz, ile tu było? 272 ampery, 272 ampery, a napięcia, napięcie w tym punkcie, napięcie na obciążeniu jest, powiedzmy, to byłoby gdzieś tu, To jest kursor Y1, dobra, to jest 217 V. No to tu mamy 59 kW mocy chwilowej, dosłownie tylko w tym punkcie, ewentualnie powiedzmy tam plus minus 10-20 mikrosekund wokół, o, na przykład wokół tego kursora, tak? I tu widzicie, to jest prąd, tu jest takie napięcie, no to siłą rzeczy <laughs> mamy taką moc na poziomie tam 50 kilo, 59 kW. Dobra, mamy to. No to tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej. A, najważniejsza rzecz, no, nie róbcie tego w domu. Pa, pa.